Kiedy sprawy mają się źle, nie zapominaj, że Bóg jest dobry. Całkiem niedawno czytałem fragment z listu do Rzymian z 8 rozdziału i werset 28. I myślę, że dość często ten biblijny werset pojawia się w naszych ustach. Często go cytujemy. Ale ja chciałbym, byśmy może głębiej tak jakby zastanowili się nad znaczeniem tego wersetu. Bardzo często korzystamy z tłumaczenia, które mówi, że a wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują. Ja przeczytam może ten fragment z innego przekładu i on brzmi tak. A wiemy, że kochającym Boga, to jest tym, którzy są powołani zgodnie z Jego planem, wszystko służy ku dobremu. Pewien pisarz chrześcijański, Randy Alcorn, wraz ze swoją żoną napisał książkę, w której podsuwa pewne przemyślenia na temat tego wersetu. Cytuję on właśnie jeden przekład, który brzmiał tak, jak przed chwilą przeczytałem, że wszystko służy ku dobremu. Wszystko działa na korzyść tego, kto kocha, kto umiłuje Boga. Nie oznacza to wcale, że każda rzecz jest dobra, ale znaczy to, że Bóg sprawia, że suma różnych rzeczy sprzyja dobru Bożych dzieci. I ten autor przywołuje jedno ze wspomnień ze swojego dzieciństwa. Bardzo często pomagał mamie przy pieczeniu ciasta. I pewnego razu jego matka zgromadziła wszystkie składniki. Była mąka, cukier, proszek do pieczenia, jajka, wanilia. Mama gdzieś odeszła. I wtedy Randy postanowił tak po cichu, ukradkiem spróbować każdego z tych składników. I co się okazało? Poza cukrem każdy z tych składników smakował koszmarnie.
No i Randy nie wiedział, jak to będzie z tym ciastem. Ale jego mama, gdy przyszła, połączyła te wszystkie składniki razem, zmieszała, wlała do formy, wsadziła do piekarnika, a Randy nie mógł zrozumieć, jak z połączenia tak niesmacznych rzeczy mogło później powstać takie pyszne ciasto. Z tych rzeczy, które nie były dobre, wyszedł niesamowity efekt. I on mówi później tak, że w naszym życiu Bóg czyni podobnie. Bierze wszystkie niepożądane stresy w naszym życiu, miesza je ze sobą, umieszcza w żarze kryzysu, którego właśnie w tej chwili może doświadczamy, patrząc na to, co wokół nas jest. I w końcu otrzymujemy doskonały produkt. Dlatego myślę, że to jest dobry czas. Myślę, że to jest czas na to, by podjąć pewne wyzwanie, by wznieść nasz wzrok ponad okoliczności, w których jesteśmy, których może nie rozumiemy, które mogą nas ograniczać, które powodują, że nie mamy komfortu, czujemy się niezbyt dobrze. I pamiętając o tym, że Bóg ma dla nas ostateczne dobre rozwiązanie, popatrzeć nie na te składniki, jak ten chłopiec Randy, które są osobne, nie do zjedzenia, ale popatrzeć na efekt końcowy. Na samym początku powiedziałem, kiedy sprawy mają się źle, a wielu z nas mogłoby w tej chwili tak powiedzieć, że sprawy nie zawsze mają się dobrze, to nie zapominajmy o tym, że w tym wszystkim Bóg był, jest i będzie dobry.
On to, co wydaje się nam, że nie jest dobre, jeżeli u Niego będziemy szukali schronienia, jeżeli do Niego będziemy lgnęli sercem, jeżeli umiłujemy Go całym sercem, Bóg wszystkie te złe rzeczy w kryzysie, który nas otacza, przetopi ku czemuś dobremu. Mając taką świadomość, mając tę obietnicę, zachęcam was wszystkich do tego, byśmy, pamiętając o tym, że Bóg ma dla nas ostateczne dobre rozwiązanie, wznieśli swój wzrok ponad to, co tu i teraz, oczekując i nie zapominając, że Bóg jest dobry i obróci to wszystko ku naszemu dobru. A to dobro nasze, ku któremu Bóg chce, by to wszystko się stało, to jest to, co mówi Paweł dalej w kolejnym wersecie. Byśmy byli tak, jak Jezus Chrystus i mieli z Nim współudział. Dobro w rozumieniu Boga to nasze zbawienie. Dobro w rozumieniu Boga to ten czas, kiedy wspólnie razem zamieszkamy już z Nim w wieczności, gdzie nie będzie chorób, gdzie nie będzie bólu, gdzie nie będzie zła, gdzie będzie Boża obecność, a my w niej na zawsze już będziemy. Tego wszyscy oczekujemy i do tego was wzywam. I pamiętajmy, kiedy sprawy mają się źle, nie zapominaj, Bóg jest dobry. Dziękuję Ci, Wszechmogący Boże, za to, że jesteś większy niż nasz sposób myślenia. I dziękuję Ci za to, że w swojej łasce chcesz wszystko to, co wokół nas jest, rzeczy czasem złe, czasem niewygodne, chcesz przekuć i przeobrazić dla naszego dobra. I za to Ci, Boże, dziękuję. Amen.
Powiedz światu, co się stało, że żywy Jezus zbawił cię. Bożym domem twoje ciało, a Jego tronem serce twe. Jeśli mówisz, że Go kochasz, jeśli się Jego uczniem zwiesz, chowaj w sercu Jego słowo i wprowadź w życie to, co już wiesz. Powiedz światu, co się stało, że żywy Jezus zbawił cię. Bożym domem twoje ciało, a Jego tronem serce twe. Jeśli mówisz, że Go kochasz, jeśli się Jego uczniem zwiesz, chowaj w sercu Jego słowo i wprowadź w życie to, co już wiesz.